Może od tego. Projekt, o którym tutaj pani Małgorzata wspomniała, dotyczy, który ma taką straszną nazwę, taką techniczną, cyfryzacja, ochrona zabytków. Polega generalnie na tym, na wykonaniu wiernych, maksymalnie wysokiej rozdzielczości i jakości fotografii zabytków dziedzictwa kultury polskiej. W przypadku tego projektu jest to program wieloletni pilotowany, czy jakby prowadzony przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego i co roku są ogłaszane nabory na kolejne projekty, gdzie między innymi instytucje pozarządowe, takie jak Stowarzyszenie Polskie Bractwo Kawalerów Gutenberga, bierze udział, składa wniosek aplikacyjny z prośbą o dofinansowanie do kolejnych projektów. W tym roku dostaliśmy dofinansowanie na wykonanie digitalizacji wnętrz dwóch cerkwi, właśnie w Hańczowej i w Pelgrzymce. I cała praca polega na tym, że przy użyciu najnowocześniejszego sprzętu fotograficznego, fotografii cyfrowej, wykonujemy wierne fotografie, właściwie centymetr po centymetrze całości zawartości cerkwi. Całości. Są obszary, które są, nad którymi się bardziej pochylamy, to są polichromie, to są ikonostasy, to są fragmenty wyposażenia, bądź samo wyposażenie, ale generalnie sprowadza się to do tego, że właściwie każdy centymetr kwadratowy wnętrza jest zreprodukowany w wysokiej rozdzielczości. Są to wymagania regulaminu projektu digitalizacji zbiorów. Kiedy, nie będę opisywał strony technicznej, bo to jest dla zainteresowanych, natomiast efektem tego jest utworzenie zbioru wysokiej jakości fotografii cyfrowej, zgodnie właśnie z wymaganiami technicznymi, a następnie przekazanie tego zbioru fotografii do repozytorium Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego jako ślad, jako dowód stanu obecnego zabytku. Ministerstwo Kultury tworzy takie repozytorium z przyczyn jakby oczywistych chyba. Natomiast częścią, czy właściwie wymogiem również tego regulaminu jest to, żeby co najmniej 3/4 tego zbioru, które myśmy wykonali, zostało opublikowane na stronach internetowych. Nie jest jasno w regulaminie powiedziane, gdzie te strony internetowe mają być, łącznie z tym, że może być to strony internetowe Ministerstwa Kultury. Myśmy zdecydowali się wykonać to w ten sposób, zresztą od kilku lat to wykonujemy, że każdy z obiektów, który reprodukujemy w ten sposób, będzie miał własną stronę internetową, na której będzie prezentowany zbiór reprodukcji wykonanych w danym obiekcie. Ale w przypadku tych dwóch cerkwi, tegorocznego projektu, dokonaliśmy coś więcej. Otóż technika cyfrowa rozwija się. Możliwości pozyskiwania tej różnych technologii również się rozwijają. I tym czymś, co dzisiaj będziemy chcieli Państwu zaprezentować, jest fragmentem tychże stron internetowych. Nazwaliśmy to wirtualną wycieczką po wnętrzach cerkwi.
Technika to, ponieważ widzę, że tutaj Joanna włączyła już tą akurat w tej chwili wirtualną wycieczkę. Polega ona na tym, że jeżeli Państwo tutaj wejdą, jest to zapis cyfrowy dostępny w internecie, nie potrzeba do tego strasznie wielkiej przepustowości internetu, to się właściwie na dowolnie słabych stronach otwiera. Możemy obejrzeć dokładnie, jak wyglądają wnętrze obu cerkwi. W przypadku cerkwi w Hańczowej możemy nawet przemieścić się z przedsionka do nawy głównej, ale wszystkie ściany, które łącznie ze sklepieniami, zostały sfotografowane dodatkowo w bardzo wysokiej rozdzielczości, pozwalającej na zbliżenie się do tychże obiektów w takim stopniu, jakim niemożliwe jest to nawet, gdyby się było tam w środku. Ponieważ jest stosowana to dość unikalna technologia, ona pozwala na to, żeby zachowywać tą wierność na poziomie ortofotografii. Dla niespecjalistów wytłumaczę. Każda fotografia niesie w sobie pewne błędy wynikające z optyki, takie są prawa fizyki. Dzięki tej technice te wszystkie błędy zostają zniesione. W związku z tym jest to wierna kopia, wierny skan. No w tym przypadku oglądamy sklepienie. Ponieważ trzeba sobie uświadomić, wysokość cerkwi to jest jednak kilka metrów. Do tych obszarów położonych bardzo wysoko, to nawet jeżeli jest się tam w środku, jest po prostu zwyczajnie trudno dotrzeć. Tutaj Joanna Wam w tej chwili zaprezentuje Państwu, jak dalece blisko się można zbliżyć do tychże fragmentów, po to, żeby podziwiać jakby detale. To coś, to co w tej chwili oglądamy, to wirtualna wycieczka, nie jest zawarta w regulaminie Ministerstwa Kultury, ponieważ ta technologia jest unikalna i bardzo nowa tak naprawdę. Ci specjaliści, którzy budowali wymagania techniczne do sposobu reprodukowania tychże obiektów, nie znali jeszcze tej technologii. Jest to w tej chwili pierwszy przypadek zastosowania tejże technologii w Polsce. Znany mi. Być może robią inni, no nie chcę tutaj się jakoś tak definitywnie wypowiadać. I teraz dzisiaj zostały uruchomione strony internetowe obu tych cerkwi. W materiałach prasowych, które Państwo otrzymali, są adresy tych stron internetowych, można na nie wejść. Oprócz tejże wirtualnej wycieczki, którą tutaj dla każdej z tych cerkwi jest wykonana każda osobno, są na tych stronach internetowych opublikowane zdjęcia, no prawie wszystkie, które wykonaliśmy. Wszystkich nie dało się po prostu zmieścić, ponieważ jest to ogromnie dużo.
Te zdjęcia, tak samo jak i zdjęcia zawarte tutaj w tej płycie, nie są obciążone prawami autorskimi. Zgodnie z regulaminem tegoż projektu, programu, możecie Państwo wykorzystywać je dowolny sposób, za wyjątkiem zastosowań komercyjnych. Za wyjątkiem.
Paweł, przepraszam, że ci przerwę, zanim obejrzymy kolejną cerkiew i kolejną wirtualną wycieczkę.
Jasne?
Chciałabym oddać głos gospodarzom tych miejsc. Proszę powiedzieć, no, jak ksiądz myśli, jak księża proboszczowie myślą, czy takie projekty są nadal jeszcze potrzebne i czego się spodziewacie po realizacji, które miały miejsce w Hańczowej i w Pielgrzymce?
Szanowni Państwo, <clears throat> my naturalnie z dużym zainteresowaniem i entuzjazmem.